Punktu potrzebowali przed tą kolejką piłkarze Bruk-Betu Termaliki, aby ze spokojem, bez oglądania się na innych, przypieczętować swój awans do PKO Ekstraklasy. Problem w tym, że w dwóch ostatnich meczach ta sztuka im się nie udawała, więc przed meczem ze Stomilem presja na Bruk-Becie była dość spora. Martin Zeman, to on jako pierwszy poszukał otwarcia wyniku, ale chybił i w tym bardzo spokojnym meczu długo utrzymywał się rezultat bezbramkowy. Podopieczni Mariusza Lewandowskiego z jednej strony ze staraniem o otwarcie wyniku, z drugiej ze świadomością, że w obliczu prowadzenia GKS-u Tychy ewentualna stracona przypadkowo bramka mogłaby się okazać tragiczna w skutkach. Obejrzeliśmy przed chwilą próbę Radwańskiego, natomiast w 72 minucie groźnie zrobiło się po rzucie wolnym. Nie wybił wystarczająco daleko Leszczyński, z czego chciał skorzystać Michał Hubinek, ale z linii bramkowej wybijał ostatecznie Damian Sierant. Powiedzmy sobie szczerze, to nie był porywający mecz w Niecieczy, ale dla gospodarzy zdecydowanie najważniejszy w tym spotkaniu był ten moment. Końcowy gwizdek sędziego Sebastiana Jarzębaka, który w Niecieczy przyniósł z jednej strony ogromną radość, a z drugiej chyba dużą ulgę. Słoniki w bólach dowiozły tę ogromną na pewnym etapie sezonu przewagę do końca i po bezbramkowym remisie ze Stomilem meldują się w PKO Ekstraklasie. Wrócić do